Są to nagrody za Elitę trzy. Już otrzymałem informację od Azy. E, bardzo Aza dziękuję, że mogę otworzyć te paczki. Doceniam bardzo mocno. Z Azą mamy prostą umowę, że on mi dał paczki, ja mu trafiam Ronaldo. <laughs> Jakby on swoją, on swoją część wykonał, ja swojej nie wykonałem. Bierzemy nagrody wymienne tutaj zgodnie e, z jego prośbą. E, no i co, czat? Myślicie, że się uda, czy się nie uda? Uda się, czy się nie uda tego Ronaldo? Powiem tak, jako że to są nagrody za elitę, e, to może być Ronaldo wymienny z paczki z informem. Ale ja wolałbym go zobaczyć w pikach. Elita trzy, to słuchajcie, na tym etapie gry, to, że się komuś chce grać do Elity trzy, no to to już jest naprawdę coś. To jest naprawdę coś. Pierwsze rozdanie. No gro, dajmy mu, dajmy mu tego Ronaldo, czerwonego, Christia. A już nie będę mówił, jak te nagrody za elitę powinny wyglądać. <laughs> O mój Boże, gro. Stefan osiem dwa, Lucas Piazon, Maripan, Hyun Min Son po przecenie. To co, weźmie, weźmiemy tego Stefana mu, no nie? Myślę, że on przeżyje, że weźmiemy mu Stefana. A Aza pewnie, słuchajcie, Aza pewnie zemdlał przed, on już, on już nie odpisuje nawet, ale spokojnie, teraz się ocknie, bo ja wykrzyczę Cristiano Ronaldo. Te! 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 Słuchajcie, weźmy mu najgorszego z tych wszystkich. Bo gra stwierdzi, że chłop wbił elitę, dostał kartę siedem sześć i że tu musi mu wynagrodzić. Koza, ty nigdy szczęścia nie przynosisz. Mordo! Całą zeszłą Fifę trafiałem ludziom takie paczki, że z nich było mi ciężko kompilację zrobić, bo tyle dobrych trafów było. Teraz, Christi... Okej, Lucas Vazquez. Słuchajcie. Słuchajcie, to jest prosta sprawa. My mu wybieramy tu Lucasa Vazqueza. On myśli, o nie, fatalnie, a ten Cristiano Ronaldo to polecisz z, pa z paczki z informem. Ja wam mówię, Cristiano Ronaldo poleci z paczki z informem i wtedy, i wtedy to będzie ciekawie, wtedy będzie wesoło, wtedy e, będziemy szczęśliwi. Ale na początku mega paczka rzadkich kart. No, oczywistym jest dla mnie fakt, że zobaczymy tutaj walkout, prawda, Gro?
Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Bo ja mam wrażenie, że my to wszystko robimy tak, wiecie. Mam wrażenie, że my to wszystko za bardzo się tutaj nastawiamy. Po prostu ja nie nastawiam się na nic w tej paczce, czat. Na nic. I jest lepiej. Hmm. No, powiem tak, Timo Werner jakiś czas temu byłby trafierem, trafieniem znakomitym. Teraz jest trafieniem... Eh, no taki, okej. Wiecie, Timo Werner, e, widziałem, że Snakes ją na czacie, więc możemy to powiedzieć. Wreszcie ma prawdziwego trenera, a nie W F-istę, więc może zacznie strzelać. Eee, paczka wypożyczeniowa, spoko, spoko, to idzie tutaj na górę. Eee, zobaczymy, zobaczymy jakiego wypożyczonego zawodnika uda nam się trafić, słuchajcie. Zobaczymy jakiego e, <laughs> wypożyczonego zawodnika. Harry Kane, proszę bardzo. E, Azie się na pewno przyda wypożyczony Harry Kane. Dobra, paczka za sto tysięcy. No to tutaj zakładam, że możemy zobaczyć walkout. No i mamy walkoucik, proszę bardzo. Eee, Kylian Mbappé? No nie, Kylian to nie będzie, środkowy pomocnik. Toni Kroos do S B C się przyda. Wysoka ocena ogólna na tyle, żeby tutaj jeszcze się przynajmniej jeden walkoucik zmieścił. Proszę bardzo, dwa walkouciki. Aza, widziałeś kiedyś tak dobrą paczkę za sto tysięcy? Proszę bardzo, dwa walkouty w jednej, e, trzy walkouty w jednej paczce. To była naprawdę dobra paczka. Ale teraz ważne jest to, żeby tu zgasła nam lamp-, lampka. A potem, żebyśmy zobaczyli albo Anglię, albo Portugalię. Zobaczmy. Czat, proszę was, bądźcie tu ze mną. Trzymajcie kciuki, jest walkout, proszę. Proszę, proszę. Francja, napastnik, nie mam pojęcia, to jest Aller... Oj, aj, aj. Powiem tak, ma badasowskie zdjęcie dynamiczne. Ale nic więcej dobrego o nim nie mogę powiedzieć. Na pewno jest drogi, nie? Na, na...